Być może tego wymaga ostatnie zadanie.
Spróbujmy! Super kotopaski!
Super Gecko siła! Na klatce są napisy, ale są zbyt małe. Chwila! Sowi wzrok! To jest zapis melodii. Zaśpiewaj mi ją, a ja zagram. Na, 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 na. Na, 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 na.
Wspaniale, Aniu!
Wspaniale my! Teraz mamy burzę do złapania. To nie działa!
Uwaga! Na moje kocie wąsiska! Trzymaj się!
Całe życie uczono mnie, żebym była silna. Ale teraz widzę, że przyjęcie pomocy to cecha silnego smoczego mistrza. I bohatera.
Ha! Wygląda na to, że ta piękna pagoda została zniszczona!
Oj, to będzie tylko małe sprzątanie. Zaczniemy od ciebie!
<laughs> Moja wiatroróżka!
No to po burzy. A tu nowa rzecz do pagody. Jest tu mile widziana. Wy również, Pidża, przyjaciele. Od czasu do czasu.
Niedługo wpadniemy! Pidżamersi, możemy świętować!
Świat znowu udało się uratować!
Co teraz zrobimy? Wiem, że całą noc ci o czymś mówiłem, ale to ty znasz górę najlepiej.
Dobrze wiem, że ma wielką moc, ale nie wiem do końca jaką. Posłucham jej. Poczuję ją. Góra mówi, żeby czekać.
Co? To wszystko?
Dalej, dalej!
Z całą pewnością. Cierpliwości.
O, wow! A!
Nocny ninja, odłóż różdżkę. Dla twojego dobra.
Nigdy!
Co ona robi?
Stój, Kotboy. Czekaj. Zostaw ją. Ona ma czystą moc. Opanują ją tylko ci, którzy na nią zasługują.
Mój kij. Koniec czekania, przyjacielu.
Nie jestem w nim zbyt dobry. Przepraszam, że byłem niecierpliwy, Aniu.
Przeprosiny przyjęte.
W sumie to była taka trochę kociosmocza współpraca, co? To gdzie jest teraz złota różdżka?
To znowu tajemnica.
Ninja ludki! Biegiem!
Więc udało wam się ochronić sekret. Jej! A wy się zaprzyjaźniliście! Drugie jej! Tajemnicza góra jest bezpieczna i jak ty i twoi przyjaciele mówicie?
Pidżamersi, możemy świętować!
Świat znowu udało się uratować!
Sobie piórka! Kotopatki!
Ciągle wierzysz w to, że możesz mnie pokonać? Twoje moce to nic w porównaniu z moimi.
A! Mówię po raz ostatni! To są moje moce! Moje! I zgadnij co? Znowu je mam!
Co? Jak ty się... Dlaczego mój warsztat stracił swoją moc?
I komu zabrakło siły, Romeo?
A! Czas pokazać Mądralińskiemu, kto tu rządzi! No i kto ma super siłę w stylu Armadylana!
Siła jest super, ale bycie mądrym jest jeszcze lepsze. A teraz najmądrzejsze będzie złapanie urządzenia, a nie Romea.
Okej, mały koleżko.
Tak, czas, żebyśmy zajęli się wysysaczem mocy. Było blisko.
Hej! Przestań tyle latać! Nie ruszaj się, ptaszyno!
Hej! Super kotopatki! Tym razem jednak przyda mi się odrobina siły.
Okej, ale tylko ten raz. Gotowy?
Oddawać mi mój wysysacz mocy, Pidżakluski!
Bardzo proszę!
Nie! Robocie, wydostań mnie stąd! Już!
Mistrz chyba znów cię potrzebuje.
Hurra dla robota!
Przyrzekam, że następnym razem wam pokażę! Serio!
Wygląda na to, że wszystko wraca do normy. Pidżamersi, świętujmy do rana!
Bo uratowaliśmy dzisiaj
Armadylana!
Baza uratowana!
Wow! Nie mogę!
Na żwawe żmije! Przecież on nam zniszczy całe miasto!
Nie jeśli go zatrzymamy! Do kotauta!
A! Pomóżcie!
Uważaj! Nie może się zatrzymać!
Wow! Było już blisko! Jest jak wielka kula do burzenia, ale muszę przyznać mu jedno. Naprawdę ma rękę do naprawiania samochodów.
O, gdzie on się podział?
Sowello?
Robi się! Sowi wzrok! Toczy się prosto w stronę muzeum!
Na śliskie śledzie! On je rozbije w drobny mak!
Musimy go zatrzymać!
Super sowi wiatr!
Pędź, Gekson!
Dłużej go tak nie utrzymam!
Ja go zatrzymam! Super Gecko siła! Mam go!
O!
Pomóc ci?
Wielkie dzięki! Nie wierzę, że po tym, jak się zachowałem, i tak mnie uratowaliście.
My też cię przepraszamy. Wcale nie chcieliśmy zrobić ci przykrości.
O, nic nie szkodzi. Chyba jeszcze nie jestem gotowy dołączyć do drużyny. Wiecie, lepiej idzie mi samemu.
Dalej będziesz mógł nam od czasu do czasu pomagać.
O rety, bardzo chętnie! Tylko dajcie mi znać i od razu się do was przytoczę. W stylu Armadylana!
Okej, to bardzo fajnie, ale mógłbyś nas już postawić?
Pidżamersi możemy świętować!
Świat znowu udało się uratować!
Świat znowu udało się uratować!
Z małą pomocą Armadylana! Tak!
Fiu, super unik, Lionel.
Ten wilkozaur jest dla niego za szybki.
Nie, stój! To wcale nie wilkozaur jest szybki, tylko Romeo! To on ma kontroler, pamiętasz? Gekson, odbierz mu kontroler! Bez niego wilkozaur jest bezużyteczny.
Wow, dobry pomysł! Lionel, tam!
Hej! Nie!
Eee.
Ha? Zostaw mnie! Chcę na ziemię!
Super kotopatki! Czas potrząść tym workiem kości.
A!
Jeszcze kiedyś usłyszycie o moim... Ugh.
Wszystko wróciło na swoje miejsce, a teraz dla bezpieczeństwa zamknijmy kontroler wilkozaura w naszej bazie.
Chwila, znowu mam dziwne przeczucie. Burczy mi w brzuchu. Czas na świętowanie przekąskami.
Tak! Ty pierwszy, nasz maluszku.
O, mały jest taki uroczy. Pidżamersi i Lionelu, możemy świętować! Świat znowu udało się uratować!
Świat znowu udało się uratować! Chwila. Teraz to ja mam dziwne przeczucie.
Halo? Czekamy!
Tak, a do tego trochę super geko siły!
Macie rację. Pędźmy odzyskać moje piórka. Czas być bohaterem! Ha! Super sowi wiatr!
Kotopatki!
Okej, wilkoptaszki, czas już wylądować. Wow! Na żwawe żmije!
To wcale nie działa!
Sprawię, że zadziała. Do mnie piórka!
Uważaj, Sowello!
Pomóż! Mam je!
<laughs> Jednak zaczyna działać!
Hej! Zepsuliście je, a lecieliśmy już na księżyc!
Nie lecieliśmy! Prawie było po nas!
Tak! Kazałaś nam latać w tej z powrotem tylko we dwóch!
To prawda, Rip. Plan, w którym sama nie chciałaś brać udziału? Co to w ogóle miał być za plan?
Mam już tego dosyć!
Ja tak samo!
O co wam w ogóle chodzi? Jestem super liderką! Wymyślę nowy plan! Ze mną na czele jesteśmy niezwy, niezwy najlepsi!
Powodzenia, Rip! Coś mi się wydaje, że nie zaczną szybko słuchać twoich rozkazów.
Ale i tak zamierzam pilnować moich piórek, gdyby jednak zaczęli.
Jak dla mnie to jest naprawdę dobry plan. Pidżamersi możemy świętować!
Świat znowu udało się uratować!
Super kotoskok! Super kotoprędkość!
Co? Oj.
I kto wpadł teraz w lepkie tarapaty, co?
Ty okropny, przerośnięty mrówkojadzie!
Pancerniku!
Ha, ha, ha! Ha! Ninjalutki pomocy!
Świetnie nam poszło. To chyba powinniśmy ich teraz odkleić, żeby mogli zabrać stąd ten pomnik.
Albo możemy ich tak jeszcze na chwilę tutaj zostawić, żeby sobie przemyśleli to, co zrobili. A my w tym czasie odłożymy komiksy tam, gdzie ich miejsce.
Pidżamersi możemy świętować!
Świat znowu udało się uratować!
Dzięki pomocy wspaniałego Armadylana! Twój czas się skończył! I przygotuj się na wasz koniec! Na dobre!
O nie, to znowu on! Musimy pomóc Sowelli.
W życiu nie ujdzie ci to na sucho, diablico! <laughs> Błyskawiczna akcja, wykop i kraksa! Bum!
Szkoda, że nie wykonaliśmy ataku.
No wiem. To prawda, Kotboy. Martwiłam się, że znowu mi się nie uda.
Ale pomoglibyśmy.
Za bardzo się wstydziłam.
Wiesz co? Nie wiem, czy sam bym zrozumiał ten nasz pomysł.
Te wszystkie linie i rysunki. Ciężka sprawa. Dlatego coś do tego dodamy. To!
Ha?
Gdy my skończymy, pokażemy znak. Wtedy zrobisz swoją część.
Szkoda, że się wcześniej nie przyznałam. Romeo nigdy by nas nie zauważył.
I tak będzie.
No jasne, że tak. Wykonajmy nasz atak. Czas być bohaterem!
Super pociągu, pokaż, co umiesz! Romeo Will, nadchodzi twój król!
Hej, Romeo!
Atak! Odrobinę się spóźniłeś, mały koteczku! Świat jest mój!
Patrz tutaj, Romeo!
Zieloniasty? Byłoby łatwiej, gdybyście pojawili się naraz. Ile razy będę wyjaśniał? Spóźniłeś się! Co wy wyprawiacie z rękami?
Latająca beczka! Idealny moment! Jednak pojawiliśmy się tu naraz. Koniec kombinacji!
Nie!
No to już po mnie. Ups.
Kotboy!
Aaaa!
Ale teraz to ja mam plan i żeby zadziałał, muszę być cierpliwa. Czas być bohaterem! Tak!
Wiem, że tam jesteście, pidżamersi, ale długo tam nie zostaniecie.
Szybko! Jaki masz plan, Sowello?
Zatrzymamy ten pociąg na dobre i zrobimy to razem, we trójkę. Kotboy, ty podskocz i złap kilka gałęzi. Gekson, ty ustaw się obok szynoukładacza.
Jasne, Sofello!
A wtedy moja kolej. Podam ci gałęzie od Kotboya, a ty użyjesz ich, żeby zatrzymać szynoukładacza i unieruchomić pociąg. Bez szyn Romeo nie będzie mógł dalej gonić swojego warsztatu.
Super plan, Sowello! Myślę, że zadziała.
O ile tylko zaczekam, aż każdy z was wykona swoją część.
Dalej, pidżamersi!
Dalej, pidżamersi! Ups! Pamiętaj, Sowello, bez pośpiechu. Teraz ty, Kotboy! Ja tu, no wiecie, zaczekam.
Okej, mój szynoukładaczu, działaj szybciej! Pośpiesz się!
Super kotoskok!
Okej, teraz moja kolej. Tylko spokojnie.
Idealnie, Sowello!
Co? Przestańcie, pidża śledzie!
Za późno, Romeo! Gekson, zatrzymaj szynoukładacza!
Nie!
Nie, nie, nie! Ha! A teraz mogę znowu zacząć wypełniać pojemnik chmurami. Do roboty! Więcej chmur! Zbierajcie się w pojemniku! <laughs>
Pomocy!
Poradzę sobie. Nie cierpię wody, ale nie tak bardzo, jak nie cierpię zawodzić przyjaciół. Czas być bohaterem! Super kotoprędkość! Już lecę, pidżamersi! Szybszy od światła. <laughs> Niezwykły kotboy wbiega pod chmury. Wow! I wszystkie lecą za nim.
Co? Czekaj, co ty wyprawiasz?
Jeśli ja mogę być cały mokry, Luno, to ty też!
Ach, jestem przemoczona!
O! O! <laughs> O!
Stój! Przestań!
Ha?
Nie!
Mam go! Teraz muszę odwrócić jego działanie. Tak!
Hej!
To działa!
Wow!
Gekson, ruchy! Pomóż mi pozbyć się chmur ze zbiornika.
Nie ma sprawy! Super Gecko siła! Udało się! Wszystkie chmury zniknęły!
I lato uratowane!
Oddawaj mi to!
Nie!
O, czyżby wielki i bardzo zły robot zatrzymał małego, biednego kiciusia?
<laughs> A teraz ich zwiąż!
Spokojnie, moc błyskawicy was uratuje.
Ale błyskawica przecież nie istnieje! To postać z komiksu!
Błyskawiczny wykop i kraksa!
Jak miło, że wpadłaś! Czas wrzucić cię tam, gdzie twoje miejsce, robocie!
Nie! Wypuść mnie! O nie! Co za bezużyteczny trik! O!
Sowello, wszystko gra?
Tak, przepraszam. Czemu próbowałam udawać błyskawicę? Jestem Sowella. Teraz Romeo zabierze najcenniejsze książki w mieście.
Już je zabrałem! I już niedługo będą w nich tylko moje zdjęcia!
Szybko, biegnijmy za nim! Dogonimy go w kotaucie!
Okej, i tym razem użyję moich własnych sowich mocy. Czas być bohaterem!
Ale po co jej ta książka o błyskawicy?
Sowi wzrok! Okej, mały ptaszek powiedział, że jesteś tam.
Kotauto, za krzak!
Niezłe wyczucie czasu. Masz, teraz idź między te drzewa i ją rozciągnij blisko ziemi. Jeśli mamy zatrzymać Romea, to najpierw musimy zająć się tym jego robotem.
Co dalej, Sowello?
A teraz wspaniała Sowella użyje swoich własnych wyjątkowych mocy. Najpierw super sowie skrzydła! A teraz sowi wzrok! Juhu! Patrz, Romeo! Nie masz jeszcze mojej ulubionej książki.
Co? Łapią, robocie!
Musisz się trochę bardziej postarać.
Już to ogarniam.
Nie, wcale nie! Jak tylko się odbijesz, to...
Co ty wyprawiasz, ty nieznośny kociaku?
A!
A! A!
Kotboy, oddaj mi już ten skokodożer! Ja dam radę powstrzymać Romea!
Nie, Gekson! A, tylko ja! Kotboy!
Dobrze. Jeśli nie dasz mi skokodożera, to w takim razie użyję lotpaka.
Nie, Gekson, uważaj! Ten lotpak jest bardzo niebezpieczny.
Hehe! Wow!
Tylko mi go nie zepsuj, obślizgła jaszczurko! O nie! Gekson zrobi sobie krzywdę! Trzeba było pozwolić mu wziąć skokodożer.
Kotboy, pomóż!
Spokojnie, Sowello, zaraz się uwolnię.
W końcu! Super sobie skrzydła! O! O!
Ups! Dzięki, Sowello! Ten lotpak dość ciężko...
Ha! Nareszcie mam swój lotpak! A teraz przejmę kontrolę nad światem! Okej, powinienem zacząć od niebo ślizgo gąbki? Albo może od ściskotronu? A, chwila! Miałem użyć niuchodmucha! Jestem genialny!
I co teraz zrobimy?
Mam już pomysł!
Gekson!
Coś mi się wydaje, że w tym całym byciu silnym to my jesteśmy lepsi.
Spokojnie, Gekson, załatwimy to.
Nie! Dam radę! Chcesz kogoś silnego do poćwiczenia, nocny ninjo? Szykuj się na mnie!
Oj, błagam. Pokonam cię jednym palcem. I to tym. Super ninja ludki, brać go!
Gekson!
Biegniemy!
O, patrzcie! Mamy nowy sprzęt do ćwiczeń.
Zostaw się mnie!
Wspaniale, ninja ludki! Jesteście coraz silniejsze. Wkrótce będziecie mogły pokonać każdego na świecie. Oczywiście poza mną.
Gekson! Nic ci nie jest?
Nie, ale wszystko nam popsułem. A chciałem pokazać wam, że jestem silny.
Przecież my to wiemy.
Teraz nigdy nie odzyskamy tego sprzętu sportowego. Powinienem pozwolić wam pomóc. Teraz